Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj zapraszam do obserwacji mojego boju z U I-em, kolejny już raz. Z U I-em, z C Q R S-em, e, z projektami, ze slice'em Start Work View. Więc dużo się dzieje. E, nie ma chyba efektów jakichś ciekawych póki co, e, wizualnych. Chociaż jakieś U I się wyświetlają. Ale dzisiaj może będzie lepiej. Tak na to liczę. Więc skoro mam swoje kolejne pięć minut, to postaram się, e, zrobić coś ciekawego i działającego. Więc zapraszam. E, więc tak, wczoraj tutaj jakiś problem pojawił się, jak dobrze kojarzę, z, z I O T, tak, czyli z rejestracją zależności. I w sumie, skoro ja korzystam tu z U I i po prostu mam tu swój konstruktorek, to ja sobie pozwolę, e, ten kontenerek wstrzyknąć. A co? A, bo po co mam tutaj po prostu mm, kombinować? Więc ja sobie wstrzyknę kontenera. Jak dobrze kojarzę, tak to było. A jak nie, to się będę za chwilę poprawiał. E, install autofac. Trzeba zainstalować całą paczkę, bo jeden interfejs <laughs> trzeba wstrzyknąć. Dobrze, więc, e, create field. OK, private. Read only, bo już go nie będę zmieniał, więc, e, mam kontener i mogę sobie resolwować, nie? E, dlaczego nie robiłem tego, e, w sensie, że nie wstrzykiwałem command busa? Hmm. No to dobre pytanie, bo może warto byłoby całość wrzucić do kontenera. Nie wiem, co by się stało, bo nigdy nie wrzucałem i takich klas W P F-owych i U I-owych do kontenera. Nie, nie, zostawię tak. Więc, y, mogę sobie teraz tutaj wyciągnąć command busa. Jest mi command potrzebny? Jest mi command potrzebny. E, referencję do... A, tak, mogę sobie dodać, bo to biblioteczka. To mi się nie podoba. Komentarz. I tak, mam start work, dialog i teraz, e, ja sobie to podepnę może tutaj, żeby ten dialog się wyświetlił, e, bo w sumie czemu nie? War, dialog, new, start, work, dialog i tutaj sobie I O T container wstrzyknę.
Tak, taką referencję to mogę dodać. I teraz mogę sobie zrobić show. To w sumie jest niepotrzebne. Te zdarzenia są potrzebne. Ten queries jest tu niepotrzebny, bo ten queries powinien w sumie być w tutaj. Czyli to sobie też przeniosę i przeniosę sobie resolwowanie, wyciąganie queriesa, query busa. Ponownie z kontenera. Ok, teraz wszystkie importy trzeba porobić. I to jest ten model. I on mi w sumie chyba nie jest potrzebny, bo ja mogę de facto odwołać się do konkretnie do text bloku, tak? Work time i ustawić. Zobaczę, czy tak przejdzie. Nie będę miał wtedy bindowania, bo w sumie nie wiem, czy jest mi tu potrzebne bindowanie. Ok, więc jest tekst i tekst równa się um, result work time min. No i w zasadzie to powinno chyba zadziałać. I jeszcze mam komendę startowania. Yy, tutaj są te eventy, które mi konfigurują. Ten view model jest niepotrzebny. Ładnie się wyczyściło. Czy w sumie można używać, czemu nie, ale nie wiem. Ja sobie usunąłem, być może wrócę do tego później, jak będą bardziej skomplikowane U I. Dobrze, i test. Zobaczymy, czy jest test. Jeszcze dźwięk sobie włączę na laptopie, żeby zobaczyć, czy się coś odtworzyło. Jest prawie zero, więc idziemy do przodu. Gdzie ta kontrolka? Odpaliłem. Zegar buczy. Ok, tu jeszcze coś zostało, więc mam mój start. Pojawiło się drugie okienko, czyli tak jak się miało pojawić, tylko nazwy oczywiście są jeszcze nieodpowiednie. Robię start i jest dźwięk. To super. Zamknąłem i się nie przestało odtwarzać. Tak chyba dobrze. W sumie nie powinno, skoro to jest Pomodoro, ja zamykam to okienko i tak dalej. Więc pozostaje wystylizować, czyli w sumie nie wiem, jak to zrobić. Ale będę to robił nie dzisiaj, lecz jutro.
Jeszcze tylko e, tytułu nie pamiętam, ja to nazywałem na modelingu, więc jutro trzeba zweryfikować, czy to faktycznie jest tak jak na, na, na event modelingu. Więc zobaczymy. Ok. Więc dzisiaj mogę powiedzieć, że działa i super, fajnie okienko się wyświetliło. Wyciągnąłem I O T poza e, ten model, <laughs> model, poza tą, e, ten U I-owy fragment, e, ten projekt U I-owy, więc fajnie. Nie będę musiał tam kombinować. Zobaczymy, może jeszcze uda się w ogóle całość wrzucić do kontenera. Może, nie wiem, zrobię eksperyment. No a dzisiaj to oczywiście tyle i mam nadzieję, że fajnie, że to działa i że ci się podoba i że dasz mi lajka, bo jest ok. Więc na dzisiaj to już tyle. Do usłyszenia jutro. Cześć!